Które z punktów P, Q, R należą do okręgu K? Czyli musimy w podpunkcie A podstawić współrzędne punktu P do naszego okręgu K i sprawdzić, czy one będą równe. W takim razie podstawiamy na początek P i będziemy mieli za x podstawiamy ósemkę, minus 3 do potęgi drugiej, dodać, za y podstawiamy dwójkę, minus 2 do drugiej i ma nam dać to 25. No i sprawdzam, czy daje nam to 25. 8 minus 3 mamy 5 do potęgi drugiej, no to jest 25. Dodać, 2 odjąć 2, no to 0, czyli daje nam 25. Ok, zgadza się. Sprawdzamy kolejny punkt, czyli u nas to jest Q. Za x podstawiamy teraz minus 1, czyli minus 1 odjąć 3 do drugiej, dodać za y minus 1, odjąć 2 do potęgi drugiej. Minus 1 minus 3 mamy 4, 4 do drugiej to jest 16. Dodać minus 1 minus 2 mamy minus 3 do drugiej, czyli będzie plus 9. Otrzymujemy 25, czyli punkt Q należy do naszego okręgu. Następny mamy R. X w naszej RC to jest 5, czyli mamy 5 odjąć 3 do drugiej, dodać Y to jest minus 2, minus 2 odjąć 2 do drugiej. Otrzymujemy 5 odjąć 3, czyli mamy 2, 2 do kwadratu 4. Dodać minus 2 minus 2 minus 4 do drugiej, czyli mamy 16. 4 plus 16 mamy 20, no i to nie jest równe 25, czyli w podpunkcie A należy tylko do naszego okręgu punkt Q i P. Sprawdźmy w takim razie w podpunkcie B i podstawiamy tak samo P, Q i nasze R. W takim razie w pierwszym za x podstawiamy minus 4, dodać 1 do potęgi drugiej, plus y, czyli mamy 6, odjąć 3 do potęgi drugiej. Minus 4 plus 1, czyli podnosimy to do potęgi, czyli mamy minus 3 do potęgi drugiej, to będziemy mieli 9. 6 odjąć 3, czyli mamy 3, 3 do drugiej to jest też dziewiątka. Otrzymujemy 18, czyli tak jak mamy tutaj, no to należy. Nasze Q za x podstawiamy 3, dodać 1 do drugiej, plus y 2 odjąć 3 do drugiej, to jest równe.
Czyli mamy 3 plus 1 to 4, 4 do kwadratu mamy 16, dodać 2, odjąć 3, minus 1, minus 1 do kwadratu mamy 1, daje nam to 17, czyli nie jest równe 18, nie należy. I R to za x podstawiamy minus 4 plus 1 do potęgi drugiej, dodać, za y podstawiamy 0 minus 3 do drugiej, minus 4 plus 1, czyli będziemy mieli 3 na minusie do kwadratu, czyli jest to dziewiątka. Dodać 0 odjąć 3, mamy minus 3 do drugiej, czyli mamy dziewiątkę. Daje nam to na 18, czyli należy. W podpunkcie C mamy nasze P, Q i R. W takim razie podstawiamy za x 5, odjąć 4 do potęgi drugiej, dodać za y mamy minus 1, dodać 5 do potęgi drugiej. Otrzymujemy w takim razie 1 do potęgi drugiej, czyli mamy jedynkę, plus minus 1 plus 5, czyli mamy minus 4, do drugiej to jest 16. Mamy 17 i to nie jest równe 10, czyli nie należy. Nasze Q to jest x1, minus 4 do kwadratu, dodać y, czyli minus 4, dodać 5 do drugiej. 1 odjąć 4, czyli mamy minus 3 do drugiej, to jest 9. Minus 4 dodać 5, czyli mamy jedynkę do drugiej, to mamy plus 1, jest to równe 10, należy. I za r, za x podstawiamy 6, odjąć 4 do drugiej, dodać za y minus 7 plus 5 do potęgi drugiej, to jest równe 6 odjąć 4, czyli mamy 2, 2 do drugiej to jest 4, dodać minus 7, dodać 5, czyli będziemy mieli minus 2 do drugiej, czyli 4. Otrzymujemy 8, czyli nie jest równe 10. W takim razie w podpunkcie A należy nasze P i Q, w B należy P i R, a w C należy tylko Q.